Chłopa suki zawinęły. Chłopa suki zawinęły, bo to centrum, to jest idiotyzm, żeby do kogoś w centrum się spinać.
Ta, no pewnie, że tak.
Jak tam kurwa, jak go zawinęli, jak my już odchodziliśmy, to tam jeszcze dwie duże kabaryny jechały, stary.
Ta. Bo tam ich było więcej, nie? Tam ich parę osób z nich
No.
Przy dworcu w Katowicach zawsze
było.
Ta.
są dwie suki.
No. Jak u mnie syrena wyje, to nieźle, no to chyba niezła syrena. Ty się ciesz, żeby go zawinęli, bo by cię połamał. <laughs> To nie.
A ilu nas było? No oni chyba nie wiedzą, ej.
Co ty, nic ten, bo jak... No typ wjebał się na live, jakby chciał mi wyjebać, to by mi wyjebał, tak? Też bym mu wyjebał, bo no mam streama, no nie wypada mi kurwa na moim streamie dostać na łeb, tak? Chłop mnie kurwa uderzy, no to ja też muszę uderzyć. Ale no skończyło się jak się skończyło, bez kurwa żadnych śladów, bez niczego, bez bójki, to kurwa, co mam ci powiedzieć? Czemu masz kostkę rozjebaną? Gdzie mam kostkę rozjebaną? To jest marker, podpisywałem ten. Widzom podpisywałem te podkładki różne tam. Podpisy zbierali tam. Chodzili po całym evencie, zbierali podpisy. Chłopaczek jakiś markerem mnie porysował ty na evencie. Ja mu marker oddaję, chcę mu nakładkę nałożyć, on mnie maznął, stary. Czemu jesteś w szpitalu? To nie szpital, to hotel, zobacz, kurwa.
To szpital.
To niezły szpital, jak tu wszyscy są.
No. Posiedzenie i chuj.
Telewizor jest.
To kurwa szpital pięciogwiazdkowy.
No.
Właśnie napisałem, że w szpitalu.
To szpital z TVN.
Właśnie napisałem w szpitalu. Właśnie chodzi o to, że robicie z całej akcji taką panikę, że aż ja się śmieję, no bo kurwa nic się nie stało. No mówię, typ mi kurwa nacharał na pysk, ja mu też nacharałem, zrobię tak, plunęłem na niego też. Chłop mówi, o ty kurwo jebana, jak mu... No to co, chłop na mnie pluje, a ja mam nie plunąć na niego? Co on pojebany jest, kurwa? <laughs> Chłop chyba z chuja by spadł. Widzów od chuja, chłop mi kurwa w ten robi takie rzeczy, a ja jakbym poszedł sobie zwyczajnie bym bez niczego odszedł, to by był śmiech jak chuj.
No.
No clickbaita strzeliłem, żeby pogadać z wami. Siema Rafał, siema. Antuana rób. Wrócimy do Antuana, jak będę w domu. Kinga pisze, przy okazji dajcie suba. <laughs> To.
Kinga, ty to jesteś dobra, jak ty mi się podoba twoje myślenie. To jest dobry tekst.
Dajcie suba przy okazji.
<laughs> Rafał, dzwoń na recepcję. Dzwoniłem z pokoju dzisiaj z tego, dobijali się do nas za zrobienie żartu. Także
Rano dzwonię.
Śmieszne to
jak widzicie jakiś film,
wiedzieli, z którego pokoju.
bo są filmy. Ej, w ogóle mnie to wkurwia, jak ktoś nie mógł, ktoś wali shota, to niech wstawia całe, a nie po 17 sekund, stary.
No, wycięte z kontekstu i
7
I to jeszcze jak ja idę i papierosa palę, no kurwa.
chuj. No, przestań.
Idę papierosa palę i się kończy na tym, jak biorę jakiegoś bucha ostatniego z fajka, gdzie typ kurwa podpisał filmik Rafon dostaje na IEM-ie. Rafon idzie na filmiku z papierosem, a film nazywa się Rafon dostaje na IEM-ie. No kurwa. No i to o to chodzi, żeby takie filmy, no pisać tam w komentarzach prawdę, no. Żeby pisać prawdę w takich filmach, w komentarzach, oczywiście.
Idziemy, kurwa, zjeść.
No, będziemy iść coś jeść, no.
My idziemy coś jeść, ja jestem głodny mega. Mega głodny jestem. Co ci mi nic, jesteśmy w hotelu. Obejście sobie. Nie jestem w szpitalu, spokojnie, kurwa. Sprawę chciałem wyjaśnić, bo chłop się spruł. Chłop się spruł. Chłop się spruł na mieście. Przepychanka była. Chłopy nas rozdzielały, na koniec typa psy zawinęły i tyle, kurwa, sprzeczki. No. Rafał, podaj adres, to ci kepsa kupuję. Jak ty, kurwa, kolejny mi <laughs> w pizdę mi walisz. Ta.
Bejtuję.
Nie no, stary. Idziemy zaraz coś zjeść, bez kitu. Kto to był?
Cały dzień nic nie jedliśmy, kurwa.
Rano tylko śniadanie.
Kto to był? Wyglądasz jak bonus RPK. To nieźle. Jak wy w ślinę poszliście. No.
<laughs> No tak!
Ta, poszliśmy w ślinę. No tak, no mela za melę, kurwa. W ślinę polecieliśmy. O, nazywajcie tak, możecie tak filmy nazywać. Z szota. Rafon poleciał w ślinę na mieście. To jest prawda. No mela za melę, na pysk. Poleciałem w ślinę na mieście, kurwa. Kto kumaty wie, o co chodzi. Może ktoś nie zrozumiał. Tak, to ten gruby taki. Jaki gruby, kurwa, Rawi Oficjal? Nie, taki jeden chłop, co robiłem z nim telefony. Wiesz, toż nie powiem typa nazwy kanałów, kurwa, po co mam mieć, kurwa, jakichś tam
Ty,
No.
widzów nowych czy coś.
słyszysz? Przecież kurwa to jesteś normalnie, jak ja typa zobaczyłem.
Zresztą takie coś to nie będzie miało widzów w sumie, no.
Dawid, zobacz.
No.
Przecież to jesteś ty. Chuj spierdalaj.
Co się stało?
Ale to nie, to byś musiał zobaczyć, żeby jeszcze.
Wszystko się zjebało. Ma ktoś linka, jak ktoś napisał Deros, ma ktoś linka jakiegoś shota? Wpisz sobie Rafonix i daj, nie wiem, coś tam poszukaj sobie.
Ten Wojtas to
Rafon, uważaj na mieście, bo te kurwy szukają zadymy. Ale nie znaleźli. Nie zdążyli przynajmniej. Rafon, co ty w kościele, w hotelu?
W szpitalu.
Kumple są? Sobie siedzą? Telefon? Ten już zmęczony jest.
Ja jestem brzuch mnie, bo jestem taki głodny, kurwa.
Ten już jest zmęczony. Ja też jestem głodny, idziemy.
Ja też.
Że mnie aż brzuch boli z głodu.
Idziemy coś zjeść i...
Ta, to w niezłą ślinę poszliście. Ta niezła ślina. Podaj pokój, dzwonię. Ty chory chyba. Dobra, także usłyszeliście ode mnie w skrócie, co się stało. Ja ten film, tą odpowiedź z live'a mogę zostawić na chwilę. Niech tam parę ludzi sobie obejrzy, potem to skasuję w pizdu, bo po chuj ma mi to leżeć na kanale. No, także zostawię na chwilę, nie? Żeby każdy wiedział, o co chodzi. No zostawię, bo każdy się będzie pytał. Kto cię podniósł? Kto mnie podniósł? Ten taki napakowany mnie podniósł.
Ten, co z nami był.
No normalnie za nogi mnie do góry podniósł i nogami w górze przebierałem.
Bo już byś walczył z tamtym, nie?
Nie żebym walczył, no chciałem.
Dobrze, że odciągnął.
No ciosa chciałem sprzedać, no nie powiem, że nie. Chuj wie, jakby to się skończyło. Może i bym dostał na łeb, może i nie, ale na pewno bym... Kurwa, powiedziałem, opluł mnie, oplułem go, tak? Wyjebie mi, ja mu też wyjebię. No kurwa, coś za coś. Proste. Dobra, zostawiam to na kanale do waszego wglądu. Przewincie sobie od początku całość. Całość sobie przewincie, my idziemy coś zjeść. Jak wrócimy, to jeszcze pogadamy, jeszcze pogadamy.
Ogarnij siły.
Jeszcze dzisiaj pogadamy na pewno. Także nie musicie spać, bo ja jeszcze się dzisiaj tu pojawię.
Wjebałem się na barkę.
Ile jeszcze czasu będziesz się podniecał? Słuchaj, stary, normalny, znaczy typ, który miałby taką sytuację, byłby załamany, rozumiesz?
Do 10:30 się
A ja nie jestem załamany, bo nic się kurwa złego nie stało.
Ale zawsze
I powiem ci szczerze, no widzisz mnie, widzisz jak wygląda, mówię, nic się nie stało.
to potem wpierdalam śniadanie. Nie, cały dzień starczy.
Kończymy, zostawiam to na kanale, możecie sobie obejrzeć, przewincie od początku i do później. Piona.
Zostawcie łapkę w górę.
Dobra. Obejrzcie sobie od początku, jak chcecie. To się samo wstawi za 10-20 minut, samo się wstawi. No, także siemanko.
O, no tak.